Dobry. Mamy dzisiaj niedzielę, siedemnastego lipca roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego drugiego. No i mamy nowego, większego, ciutkę kolegę. Przyjechał w końcu. Tak była kwestia zastanowienia, czy będzie tu, czy nie będzie. No i chciałem wam zaprezentować kolegę. To się nazywa New Holland typ sześćdziesiąt sześć czterdzieści Power Star S L E. A tu mamy obok Zetor. Znaczy się Ursus. Ale jak wiadomo, licencja Zetora była to kiedyś. To jest jeszcze z pierwszych wypustów, to już wszyscy wiedzą, co to tam jest. siedemdziesiąty trzeci. Tego tu kolegi e, nie udało mi się ustalić jeszcze rocznika, ale myślę, że pomału dojdziemy do tego. Znaczy nie wiem, bo nawet, nawet się nie zastanawiałem. Jak widać, filterek olejowy C N H, czyli New Hollanda. Cztery cylinderki, mocnie zbadana, ale jest kuresko silne, gdzieś liczę siedemdziesiąt z osiemdziesiąt koni. No i co? Mamy tu pięć obciążniczków, trzeba dołożyć jeszcze z pięć, sześć. Co najmniej tu musi dojść, tylko muszę zorganizować. Jedna taka, jedna taka kuleczka waży czterdzieści kilo, oryginalne fordowskie. Mościk Carraro, wspomaganie, błotniczki. Opona trochę licha, ale przyjdzie nowa. I tu mamy z przodu trzynaście sześć, trzynaście sześć, nie wiem czy widać, trzynaście sześć R dwadzieścia cztery, czyli radialna opona. No i dwadzieścia cztery cale. Tu mamy czterocylindrową jednostkę napędzaną pompą wtryskową, coś na ala wzór Lucasa. Rozrusznik mamy firmy, z tego co widzę to jest Boschowski, ale wyglądem przypomina taki jak Łot sześćdziesiątki. E, nic innego tu nie jest. A jeszcze mamy piękne, zacne duńskie paliwo. Trochę syfu na dole jest, ale trzeba będzie go spuścić, ponieważ zamierzam użyć go. O, proszę bardzo, filterek New Hollanda, czyli wszystko pasuje. Zamierzam go użyć do mm, wożenia zboża tymi małymi przyczepami D czterdzieści siedem, ponieważ może tam widzieliście na filmach, na kurniki nie wejdzie mi duży ciągnik. Muszę chwilę was tu odłożyć, bo chcę otworzyć maskę do góry, pokazać, co tu dalej jest. Także musicie chwilę poczekać.
Jak to wygląda. No i proszę bardzo, co tu mamy. Alternator. Firma Valeo, ale pisze Made in Poland. Alternator był słaby, nie ładował i trzeba było założyć nowy. Jest nowy alternator założony. Zobaczcie, ten ciągnik jest z końcówki, z końcówki. Albo z końcówki lat siedemdziesiątych, albo z początku lat osiemdziesiątych. Nie był myty przeze mnie, także to jest jego cały tutaj jakby wyciek. Czy wyciek, czy cały ten silnik, jaki jest okurzony. Zresztą tu już wam chyba otwierałem te boki. Dostęp, dostęp do silnika jest dosyć prosty. Tu się otwiera tylko takie pokrywki. Wszystko tu na wierzchu, nic skomplikowanego. Pompka ręczna, nie trzeba pompować, palić, pali ładnie. Pompa taka coś a la Perkins wynalazek, ale nie ma problemu z tym. Jakieś śmieszne takie zaworki, kręcorki tu są. Chłodnica, zalany płynem, ogrzewanie, nagrzewanie. No i co? Przodu mamy kociołek ze, ze, ze kurwa, otwieraj się, dziadu. O, ze dieslem, ło, takie ło tam dziura. No jest tu trzy czwarte z tej strony, ale patrzaj, ta, żeby było śmiesznie tutaj. Liczę, że tu takie pięćdziesiąt sześćdziesiąt litry włazi, trochę się namęczyłem. No i obstawiam, że sześćdziesiąt litry. Tutaj jaki tam mały, jak to Ignaś mówi, lunek naluncany. Tu normalnie zaczepa się wkłada bolca, bo tam można włożyć co innego, jak kto woli. Tu mamy zbiorniczek usadowiony, plastikowy. Ech, to to jest chłodniczka. Nie powiem wam dokładnie, czy to jest chłodnica od oleju, od hmm, chyba od skrzyni biegów, od hydrauliki. Tak mi się wydaje. O, cyk. Zasłaniamy to wszystko. Pach, pach, pach. Jest pomocnik. Dzień dobry. Cześć. Robimy prezentację. I teraz tak. Cztery cylindry. Fjord. Piszę tu gdzieś o Fjord. Tu jest chyba model silnika E E E E dziewięć N N, coś tam, coś tam, reszta za filtrem. Za filtrem zasłonięta. Silnik jak widać suchy. Kurwa, kręcę wam tym, tym aparatem. Suchy, nieobrzygany. Tu jakieś roba, roboki już, chroboki, kurwa, gniazda zrobiły. Zarosnął. No. Pyk i zamknięte. Technologia. Lampy robocze, oświetlenie.
Wszystko ładnie, na kabinie słońce strasznie świeci. No i patrzcie, porównajcie.
No.
Ciut większe, złaź stamtąd, bo spadniesz, dziadu mały.
O, Ursus.
Cztery cylindry. Cztery cylindry. Tu jest pojemność trzy tysiące pięćdziesiąt, trzy tysiące sto pięćdziesiąt dwa, moc pięćdziesiąt dwa koni.
Ale fajnie.
A tu mamy wielkościowo, gabarytowo silnik według mnie połowę mniejszy, krótszy. Też są cztery cylindry. Bez żadnego turbo, bez intercoolera. Mały kominek wydechowy. E, no i co tu? Tu jest jakaś tabliczka, ale taka tabliczka jest niezbyt dokładna. To jest podany, no podany jest model, e, traktor, numer engine, numer silnika, transmisja jakaś tam, osie, hydraulik, bla bla, hydraulik, pompa. No wszystko jest made in England, wyprodukowany jest w Anglii. Nie, dziwne to bardzo. Nawet jest podana jak instrukcja obsługi, jakie tu proporcje, ile wasera trzeba nalać, ile trzeba nalać e, Frostwind Schutz. No i tu o, widać, że ktoś to pilnował. Trzy lata temu był jakiś serwis, chyba zaglądane było do filtra. Było coś tutaj grzebane. No, można tu o, z drugiej strony lampy roboczne. Wszystko tu jest na dachu, tam koguty, radio, filtry. Ojejku. Trzymaj, Franek.
This is made in Poland.
Das ist nicht made in Poland. To jest
Not this Ford, but Ursus.
nie Ursus. Ciach, ciach, ciach.
Tamten Ursus to ten.
Zasysanie powietrza ma tutaj gdzieś z maski, ciągnie sobie.
Tato, popatrz na ten Ursus.
I tak to, i tak to wygląda. Tu mamy skrzyneczkę z akumulatorami. Aha, co miałem powiedzieć. Bateryjka fajna, dwunasteczka. E, światełka. New Holland. Piastki. No i żeby było śmieszniej, to tak, z przodu tam będzie z sześćdziesiąt siedemdziesiąt. I tu jeszcze idzie takim szlaufikiem, rureczkiem. I pod spodem tu mamy taki ładny kociołeczek. Patrzcie się na niego, on się ciągnie aż pod tylnie kółko. O, kółko. Pod kółko i tu się kończy za kabinką. Cak, cak, cak. Patrzcie. Z tyłu podnośnik. Kategoria Letka pasująca do polskich maszyn. Zwolnice, żeby nie było brudny, niemyty. Specjalnie masa dokręcona do kabiny, linka elastyczna. Jest masa, hydraulika, dwie pary wyjść, znaczy dwie pary, no dwie pary, tak, bo to jest para i to jest para. Tu jakieś przełączniki wydajności hydrauliki, żółw i zając. O, pyk, pyk, można się przekręcić na, na tę lub na tę stronę i tak to wygląda. Wyjście na P P. Jedno szybko złącze elektryczne, czterowyjściowe. Płyn do spryskiwaczów. Od razu muszę nalać. No i co? No, tak jak tu widać, zwolnice, odciągi, dolny zaczep. Nie ma górnego, ale to się dorobi. Cięgło jest, regulacja korbelkowa, proszę bardzo. Wszystko się kręci. Letko można, o jednym paluszkiem można sobie to robić. Ciągnik ma swoje lata. Żeby było jeszcze fajnie, to jest wyposażony W H R, czyli elektryczne sterowanie podnośnikiem hydraulicznym. Mamy pod spodem, no macie oponki ładne, opona jest trzynaście sześć na trzydzieści osiem cali, ale ona jest bardzo wąska i mam zamiar to zmienić, założyć mu trzydzieści osiem, tak jak tam kiedyś pokazywałem, były do sprzedania Trelleborgi, założę mu te trzydzieści osiem szerokie, co stoją na hali, bo u nas się koncepcje zmieniają, są różne, różniste. Proszę bardzo, jeden filtr, filtr od hydrauliki, jeden filtr od skrzyni biegów. Ech, żeby rozłączyć, rozpiąć kabinę, jest do rozpięcia kilka dźwigienek i całą elektrykę rozpinamy takim oto szybko złączem. Jedno szybko złącze wielopinowe rozpinamy, trach, pach, tibidiach i już mamy rozpięte. Możemy kabinę zdejmować. Nie tak jak w polskich Ursusach, że trzeba ciąć, giąć, obcinać, obrzynać. I tak to wygląda. Czyli nagadałem się chyba wystarczająco. Dobra, teraz idziemy do środka i będziemy prezentować od środka, jak to wygląda. Siedzonko Gramera. Yy, tak to wygląda. Jedziesz ze mną? Czas zawołać pomocnika. No.